Hejka, ohayo gozaimasu, ja jestem Prorok.
Widzicie coś? Elektryczny kundel dwa.
Tutaj czysto!
Spadajcie. <laughs> Dobra, jestem Prorok, witam was w kolejnym odcinku z Marvel Avengers. I co, w ostatnim odcinku pykaliśmy sobie Iron Manem i w tym momencie zakończyliśmy sobie i z naszym przyjaznym wielkolutem lecimy na misję. Okej, co my tam mamy? Hmm. Tam wpierw chcę polecieć. Okej. Kurde, szczerze przyznam wam się, troszkę dawno nie grałem w Avengersów, bo jest tak, że, bo to jest tak, że nagrywam dla was te odcinki po prostu na zapas.
Oddziały Alfa, Bravo i Charlie. Na razie zerwijcie kontakt. Nie używajcie tego kanału, chyba że znajdziecie cele.
Gdybym w pracy... Gdybym w pracy po prostu, gdybym po prostu nie miał czasu przez pracę. Ale no. Wraca, wra, wróci, wracam do tej gry i mam nadzieję, że z dobrą formą. Oh yeah. Cykuś. I tak, jeszcze chciałem wam powiedzieć, tak ostatnio zastanawiam się nad serią z Avengersów i szczerze poznałem, że będę teraz tylko główne misje nagrywał, te wszystkie takie bohaterskie i takie tam nagram po prostu tak pobocznie, chyba że tak samo jak z tym Wielkoludem zrobiliśmy misję.
Znalazłem skrytkę w sektorze dwunastym. Na złom.
Może jedynie z tym Wielkoludem coś tam, tam dogramy jeszcze naszym Hulkiem i inne te bohaterskie, bohat-, na innych, innych bohaterów. A tak to takie poboczniaki pokroju, wiecie, grind, nie będę dla was nagrywał, bo nie chcę was męczyć tym. Tędy?
Hej, co to za symbol?
Co to jest? No właśnie.
To upamiętnienie. Ku czci tych, którzy oddali życie. Za ruch oporu byli tutaj. Wiem, to nie misja.
Tak, wielkoludzie.
Czujecie, jak ziemia drży? To to, o czym myślę?
Nie. Spokojnie, stary, to nie Hulk. Chyba. <laughs> A dobra, lecimy tędy. Hmm, ojej. Hmm, trzeba tam, tędy. Dobra. Hmm. O fucking. To nie miało być tak. A, <laughs> co jest? No nie! Nie! Co jest? Okej. The fuck? Czekajcie, ja się tam muszę dostać jakoś. Tutaj rozwalony robot AIM.
Tędy. Hmm. Nie tędy. Czekajcie, ja chcę się dostać tędy. I tak, bo chcę zdobyć to kurde, co to tam jest. No nie, Kamala! Bycie szlak, dziewczyno. Tak, bo to tam jest to, co mnie interesuje, tylko tak. Trzeba będzie zrobić długi skok. Sorry, Hulkuś. No, Hulk! Ty pajacu! Dobra, wiecie co, pierdzielę to. <laughs> Wygrałeś ze mną, wezmę tylko to. Dobra. W tamtą stronę lecimy, więc w tamtą tą mańkę.
Eee... Jarvis?
Tak, panno Khan.
Eee... Czy mi się wydaje, czy Hulk nie jest dzisiaj zielonym sobą?
Wygląda na to, że doktor Banner bardzo przeżył śmierć naszego ukochanego kapitana, panno Khan. Z jego dzienników wynika, że wrócił na Chimerę, żeby zbadać wydarzenia z dnia A. Zamiast tego kolejne porażki wywoływały u niego coraz większą frustrację.
A, no tak. Bruce czuje się winny.
Wszyscy czują się winni, panno Khan.
Czekajcie. O fuck. Jak się walczyło Kamalą? Tak? Żenada? Chciałeś powiedzieć? I cyk, kto to jest żenadą, chłopie? Cyk. O fucking, znowu te roboty, jakie ich nie lubię. One blokują moje ataki wszystkie. No, nie blokuj nawet, nie waż mi się. Okej. O fuck, mogę mu zrobić finishera. A czekajcie, coś tylko zobaczę. Do umiejętności, bo chyba dawno Kamalą nie osta-. A, to co ja w ogóle miałem? F, F, F. Dobra. A którym to się ten? Pod F. Dobra, pod F wszystko miałem.
Co tutaj mamy? O, chcę to. I dobra, lecimy dalej, bez trucia względnego. Wiecie co, próbujemy to sobie na nim. Czekajcie. O, i to jest to! Cyk. Tak piąską cię dobijemy. No, no nie, Hulk! On miał być mój, ty gadzie zielony. On jest mój. Chodź, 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 chodź do mnie. Aha. Średnie to było, Kamalo droga. Co my tutaj mamy? Oj. Daj to. I co my tutaj mamy? Okej. Tędy. Cykuś. Cyk. To też weźmiemy. I lecę dalej. O fuck, czekajcie, tylko zacznę. Dobra. Lecimy dalej. A to jest tylko żyćko, ale ja chcę to tylko. Zaj, co ja powiedziałem? Ja pierdzielę. Czekajcie, zanim to zacznę, tutaj chcę pójść.
Przed wami jeszcze więcej sprzętu A I M.
Oby takiego, jakiego szukamy.
No, oby, oby. To weźmiemy. I tędy. Po to. O, to jeszcze chcę. I dobra. Hulki, lecimy. O.
Szlag! Rdzeń spłonął! Próbują zniszczyć ich jak najwięcej.
Więc musimy się spieszyć.
Zobaczmy.
Widać cele. To są chyba niedobitki z ruchu oporu.
Zaraz! Tam jest Hulk! To ci cholerni Avengersi! Potrzebujemy wsparcia!
Nie podobają mi się te typy.
I śmierci.
To nie są zwyczajne słupki AIM.
Panno Khan, możliwe, że są częścią grupy zwącej się Cerberami, radykalnej antybohaterskiej organizacji.
Świetnie! Wygląda na to, że teraz pracują dla AIM. Cofnąć się, bezmózgi!
Spadłeś? Jak pięknie! Wow.
To za dzień A!
U, Hulk.
Dajcie im po...
Okej.
Zmiana pozycji!
Ktoś z aim. Dawaj, dawaj go.
Trzeba było nie wracać!
Dobra, dawaj ich. Dobra, Hulki, zajmij się nim, ja biegnę po olbrzyma.
Na celowniku! Przygotować się!
Zrzucę cię? Wy bohaterami.
Rozpoczynamy walkę! Inhumans to zaraza. My jesteśmy...
Ta, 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 ta. Już, już, już. Jesteś taką samą zarazą, chamie. Daj go, Hulk mi.
Zebraliśmy wszystko, co udało się znaleźć na pustyni. Ale to nie wystarczy. Ach.
Jestem sama?
Co?
Gdzie są inni Inhumans? Dlaczego nie walczą o swoje?
E, chyba nie.
Widziałam symbole ruchu oporu, słyszałam o rebelii, a mimo to nic się nie dzieje? W ogóle nie czuję się chora. Nigdy w życiu nie miałam więcej sił. A jeśli się mylę?
Wiem, jakie to uczucie. Te moce są częścią nas. I wydaje mi się, że najlepiej je zwyczajnie zaakceptować. Albo coś w tym guście.
Mój ojciec mówił mi to samo.
Pa, widać, że to bystrzacha. <laughs>
Zgadza się.
Trzeba wracać na Chimerę. Okej.
Nie ruszać się!
Ech.
No weź, stary.
A, dziecko i jakiś dziad.
Jakiś dziad?
Dobra. Doktor Pym was przyjmie.
Kto? E, Hank Pym?
Ant-Man?
Niesamowite.
To był Hank Pym, czekajcie.
Hank?
Bruce?
Co ty tutaj robisz?
Miałem zapytać o to samo.
O rany, dobrze cię widzieć, stary.
I ciebie też.
A, Kamalo, to jest y, doktor Pym.
Ant-Man?
To bardzo stare czasy. Za mną.
Okej, więc to jest ta poszukiwana sygnatura cieplna.
Udało nam się zebrać e, broń, roboty, technologię A I M, aby wzmocnić nasze systemy obronne.
Możecie pożyczyć nam kilka tych rdzeni? Mamy helikarier, któremu przyda się trochę czułości.
Na pewno coś się na to poradzi.
Ślicznie panu dziękuję.
Co to za miejsce?
Nazywamy je mrowiskiem.
Uuu.
To nie mój pomysł. Nazwę wymyśliła nasza hakerka, tancereczka.
Ale odlot. Czyli oni wszyscy...
To Inhumans, tak. Wielu z nich było więzionych w ośrodku AIM.
Czyli chyba walczą o swoje.
Rozgośćcie się. Mamy dużo do nadrobienia.
To miejsce jest lepsze, niż sobie wyobrażałam.
Wow, rozejrzyjmy się. Ale no proszę, zdziwiony jestem teraz.
Cześć, koleżanko Bannera. Masz chwilę?
Ty jesteś tym gościem od portali.
Zgadza się. Tio, gość od portali. Do usług.
Jestem Kamala. Masz zarąbiste moce.
Dzięki, ale lepiej pomów z Sarą. Jest tam dalej, przy wielkim ekranie i bardzo chcę cię poznać.
Mnie? Spoko.
Witaj w Mrowisku. To nasz domek dla odmieńców.
Byłeś w San Francisco w dniu A?
Bingo! Byłem tam z siostrą.
Masz siostrę? Gdzie ona jest?
Włóczy się gdzieś w pobliżu. Rozpoznasz ją, gdy ją zauważysz.
Byłeś w San Francisco w dniu A?
Bingo! Byłem tam z siostrą.
Mm, Okej.
Gdybyś mogła mieć dowolną moc.
Weźmy sobie to. I lećmy się spotkać z tą tancereczką, czy kim tam ona jest.
Hej, Avengerze! A, to ty jesteś koleżanką Pima łażącą po pustyni. AIM przysłało cię tu, żebyś nas szpiegowała?
Co? Nie.
<laughs> Żartuję. Mam kamery w kilku niedziałających mechach, które mijałaś na pustyni. Fajnie się oglądało, jak spuszczasz łomot Cerberom.
Dzięki.
Jestem Sara Garza, a plotki o tobie są już niesamowite.
Ale to dobre plotki.
Jasne, że tak. Chcemy cię w naszej drużynie. Jeśli kiedyś będziesz miała trochę czasu, to chętnie dam ci coś do roboty. Zrobiłabym to sama, ale już nie pracuję w terenie. Od czasu S H I E L D.
Misje codzienne jakieś są, ale one mnie interesują.
Dziękowałam ci już? Bo jestem ci wdzięczna. Naprawdę. Zajrzysz do tej skrzyni za tobą?
Dobra, te misje...
Właśnie dotarła nowiutka dostawa, a ja jeszcze nie miałam czasu jej obejrzeć.
Mhm.
Jasna sprawa.
Okej. Te misje codzienne to ja zrobię sobie, będę robił poza odcinkami, albo nie wiem. Może na live'ach? Bo myślałem, żeby kiedyś zrobić jakiegoś, to wtedy zobaczymy. Ale na razie
Powiedziałeś my.
nie ma mowy.
Tylko ty i Kamala?
Eee, nie, Tony wrócił na Chimerę.
Heh, znowu się do siebie odzywacie?
Coś w tym stylu. Właściwie to dzięki Kamali. To ona znalazła wielkoluda.
Dobra. A ja gdzie, gdzie mam iść?
Ciekawe.
Tam.
Znowu zablokowałeś się?
Tak, było źle, Hank. Tym razem trwało to ponad rok.
Fascynujące. Ale tak, to przykre.
Młoda mnie z tego wyciągnęła. Jestem jej dłużnikiem.
Miło usłyszeć, Bruce. Ale dobra, gdzie ja mam iść?
Chodź tutaj, to zajmie tylko chwilę.
Nie wiem, co to jest, ale Sara na pewno się z tego ucieszy.
Przydałaby mi się twoja pomoc.
Daj do ciebie?
Wielkie dzięki.
Nie ma sprawy. Cieszę się, że mogłam pomóc.
Zdradzić ci tajemnicę? Wszystkie roboty tutaj to oczko w głowie Pima. Mamy pierwszego, model pierwszy. Siedzi w składzie sprzętu koło schodów. Dosłownie. Trudno go przeoczyć.
Nic z tego.
Mhm. Dobra, zobaczmy sobie.
Czym mogę służyć? Witam pierwszego klienta. Czym mogę służyć?
Yy, przepraszam, przepraszam, gapię się. Przepraszam.
Nie mam uczuć względem ukierunkowania twojego wzroku. Każdy ślad mojej przeszłości został usunięty ze względów bezpieczeństwa.
O, to... przykre.
Moje oprogramowanie uznało, że przywiązanie do takich zbytecznych elementów osłabia wydajność. Czerpię radość tylko z dwustronnych transakcji.
Czyli im więcej kupię, tym bardziej się ucieszysz?
Zgadza się. Czuję się tu samotnie.
Co tam masz, kolego, to coś kupię. Tutaj masz coś dla Miss Marvela, więc zobaczmy.
Doskonały wybór. Do widzenia.
I tak. Mam jakieś stroje? Jeszcze? Nie, to dwa. To czemu to klikało, tak? No niestety, żadnego nie kupię. A szkoda. Czekajcie, jest jakiś ten? Czemu nie mogę ten? Ta strój wybrać? A tutaj, Jezu, jaki ja głupi jestem dzisiaj, przepraszam. Jak ja to mogę wybrać? Jestem ciekaw, jak te wszystkie mogę odblokować. To, to jest serio tylko w sklepie można kupić? Czy skąd ja je mogę wziąć za odblokowanie jakiejś misji? Nie wiem, przekonam się kiedyś. Zobaczmy, co on ten tutaj mamy. A tutaj? Hmm. Daj mi tutaj to. Z tych daj mi To. Tutaj daj mi ten. U. A dobra. <laughs> I tutaj chciałem to. W moim ekwipunku są te. Co mi daje to? A ten co daje? To bym wolał. Tutaj nic. No, jeszcze mi brakuje troszkę. Co nie? To polega się po osiągnięciu piętnastego poziomu bohatera. Okej. Dobra.
Psst, tylko nie panikuj, ale doktor Maticho chce cię widzieć w swoim biurze.
E, co?
Doktor Maticho, to ja! Zajrzyj do laboratorium, to dam ci trochę fajnych rzeczy.
Wyświadcz mi przysługę. Masz chwilę?
Okej, never mind. Ty jesteś tancerką?
Juhu! Hej, ty! Wow, no proszę, co za klimat! Jestem Maddie, tutejszy geniusz od biologii. Nie mów Pimowi, że to powiedziałam, ani Bannerowi.
Nie wydam cię. Ty wezwałaś mnie do swojego biura?
Tak, nie jestem Inhuman, ale jestem dostawczynią prezentów, sprzętu i gadżetów. Jeśli potrzebujesz czegoś, dzięki czemu staniesz się szybsza, silniejsza albo bardziej rozciągliwa, to wal do mnie.
I co z tego masz?
Jestem mądrzejsza od reszty. Przynieś odpowiednie materiały, a zrobię ci sprzęt, na widok którego AIM zacznie łkać. Mam już parę prototypów. Rzuć okiem.
Pokaż.
Hej!
Ale trzeba kupić, co nie? Hmm. Coś dla olbrzyma masz? Teraz tego... Tylko dla Hulka mogę kupić, tak? Bo jeszcze mam zablokowaną.
O, to ma większy sens niż moje przypuszczenie.
Jestem zachwycona. Może nawet się ślinię. Mogę ci jakoś z tym pomóc?
Nie w tej chwili, ale możesz pomóc Pimkowi z małą zagwozdką. Idź do stołu strategicznego. Wszystkiego się dowiesz.
Okej.
No to idę do stołu strategicznego.
O, to ma większy sens niż moje przypuszczenie.
Okej.
Chyba czas pokazać AIM, co potrafię. Jak myślisz, Jarvis?
Myślę, że może pani osiągnąć wszystko, co pani zechce, panno Khan.
Okej. Zobaczmy, co mamy tam. Odblokowaliśmy bohaterską misję Kamali. A gdzie ona ma bohaterską misję Kamala? Tutaj jest jakieś wyzwanie Ironmana. Hmm. Tutaj mam treningi, to mnie nie interesuje. Okej, a gdzie jest ta bohaterska misja Kamali? Pewnie się odblokuje w pewnym czasie. A my weźmiemy w tym czasie więc tą misję. Albo to jest ta misja, tylko, tylko, tylko ja nie ogarnąłem.
Dobrze. Skoro mamy już trochę surowej siły po naszej stronie, powinniśmy uderzyć w jedno z laboratoriów testowych AIM. Wiemy, że eksperymentują na Inhumans w małych wiejskich społecznościach. Chciałbym przechwycić wszelkie dane, jakie zgromadzili.
Brzmi nieźle. Unieszkodliwiliśmy jedno z ich dużych laboratoriów na północnym zachodzie.
Archiwum Olimpia? Imponujące. Zastanawialiśmy się, kto jest odpowiedzialny za unieszkodliwienie tego miejsca.
Dzięki. Nie posiadamy zbyt wielu danych, ale teraz może uda nam się zdobyć więcej.
Dobra, ale wiecie co? Tą misję Kamali rozpocznę sobie już w kolejnym odcinku z Avengers, to co? Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w następnym odcinku z Mal- Marvel Avengers. Ja jestem Prorok, arigato, dziękuję za oglądanie i bye bye, sayonara!